No siemano Romano, cześć. Jak to się mówi, święta, święta i po świętach. Ja sobie dzisiaj poszedłem tutaj na znowu na Żabiniec trochę pochodzić. Trzeba rozprostować, jak to się mówi, nogi. Mam trochę, mam magnes, mam chwytaczkę, coś zawsze gdzieś się znajdzie. Pozdrawiam Was wszystkich, jak tam po świętach. U mnie nieźle. Zaczyna się, widzicie, jakieś tam gumy już wyciągamy. Chyba to dobrze widać, mam nadzieję. Tu znalazłem taką reklamówkę i do tego będę wkładał na razie wszystko to, co znajdę. Opa. Tak. Już parę butelek jest. Dobra, biorę to i idę tam, bo tam widzę jakieś wory stoją. Puszek już też parę mam. Staniemy sobie tutaj. Tu kiedyś było jeziorko, o ile się mnie pamięć nie myli. Także tutaj sobie coś pochy pozbieramy. No, popatrzcie tutaj. Tylko kawałeczek przeszedłem, popatrzcie jaki syf. Widzieliście to? Ktoś tu wysypał wszystko, butelki jakieś te, jest tego w cholerę. Tylko że chytają mnie te kolce, ale to nic. Zaraz to jakoś zrobimy, żeby tam dojść. Bo jakoś tam musimy dojść do tego. Opa, jeszcze jeden się tu chycił, jakiś taki złodziejaszek. Żebyśmy to mogli tutaj powyciągać. O, i co? Tylko tak się zastanawiam, jak to, jak to robić, bo jeszcze ten pacior mi tu wpadł. O. No dobra. Jakoś to powyciągamy. O. Wyłożymy to tam. Bo jest tu praktycznie, powiem wam, wszystko. To są jakieś linki, ale to chyba puste jest.
O, wiesz, no wszystko. Moment, czekajcie, co dam, to powkładam od razu do tej reklamówki, a co nie dam, to tu wyrzucę. No i tak się to, moi kochani, zaczyna. Jest tego tutaj dość dużo, także zrobimy tutaj porządek i później pójdziemy dalej, jak nam czasu starczy. Na razie zbieramy te wszystkie, a kurde, koreczki by trzeba było od-, odkręcać, prawda, bo jest akcja zbierania koreczków, także to też trzeba jakoś yy, ten powolutku będziemy zbierać. Co się da, to weźmiemy. Aj, coś muszę jeszcze na koreczki sobie tu przynieść. No powiem wam tak, na razie nie jest, nie jest źle. Pogoda jest dość fajna. O. Ojejku. No na razie będziemy tutaj rzucać. Później to będziemy dzielić. Dzielić co nieco. O. I zbieramy dalej. Ile się da, nazbieramy, a co nie, nie damy rady, no to przyjdziemy następny raz. Ale przynajmniej jakieś jedno obozowisko śmieciowe przejdziemy. Jest tego tu naprawdę dużo, masa. Także zajmie to trochę czasu, ale to nic, pobawimy się chociaż trochę. Także co? Krótkie to takie, no ale jakoś będziemy dawać. No co ty mnie tak po tej głowie? O, tu jeszcze trochę tak. Tu odgarniemy te badyle. No widzicie, ile tego tu jest wszystkiego. Tu jakieś te, te sznurki. No nic. Posprzątamy. Ile damy.
I później wam powiem, co z tego wyszło, z tego mojego sprzątania, jak tu będzie wyglądać. No, tu jogurcik się znalazł. Dobra. Gdzieś jaki uparciuch. No tak to jest, kochani. Kiedyś to taka była jakaś nagminna robota, że wszędzie się robiło te dzikie wysypiska. Nikt nie dbał o to, żeby, żeby to jakoś wyglądało. Tylko wszystko do lasu. Pozdrawiam was wszystkich tych, co las sprzątają. Ja też kiedyś dołączę, ale na razie y, chcę posprzątać tutaj na tej, na tym żabińcu trochę, bo jest tego, wiecie co, nie miara, a, a teren jest naprawdę duży. Także trzeba będzie chodzić tutaj częściej. Chociaż do ciotki Beaty jeszcze muszę, muszę zajść, bo po tych świętach dużo, dużo mi nazbierała y, tych puszek. Też to trzeba będzie wywieźć, oddać, bo po prostu potrzeba pieniążków, prawda? Bo na to wszystko trzeba pieniążków zawsze i wszędzie. Ale mówię, damy radę. Jest uciecha, jest zabawa, jest moc. Jest to najważniejsze, że zbieramy, że sprzątamy. Moim zdaniem to jest najważniejsze. Dobra, kochani, taki krótki na razie, później zrobię następny, żeby tego nie, bo tak to się nic nie da zrobić. Także na razie, siemano Romano, cześć.